5, 4, 3. Nie poprzestaniesz na nikim. Dam radę, dam wszystko.
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the wall, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end.
Siemanko, drodzy moi widzowie, dzisiaj po dość długiej przerwie zajmiemy się jedną z figurek z dwupaku Transformers 4, Silver Knight Optimus Prime i Grimlock. I na wstępie od razu muszę powiedzieć, że wiem, że to jest Recolor Deluxe Transformers Dark of the Moon Optimusa Prime'a, a to Recolor Fall of Cybertron Voyager Grimlocka. Ale zajmę się dzisiaj tylko jedną figurką, ze względu na to, że uważam, że na recenzję nad jedną figurką potrzeba więcej czasu niż na dwie. Znaczy po prostu chcę poświęcić więcej czasu jednej figurce, więc zajmiemy się dzisiaj Grimlockiem. I tak, zmienia on się w Tyrannosaurusa Rexa. Jest to przekolorowany Fall of Cybertron Grimlock. No i zacznijmy może od malowania. Malowanie tutaj na szyi ładny złoty chrom. Tutaj też na części korpusa dinozaura też ładny złoty chrom. Logo Autobotów na przezroczystym plastiku. Wygląda mi to trochę jak korpus, klatka piersiowa tego, no, robota. Tutaj niebieska farbka, niebieska, czerwona, zielona i żółta farbka na ogonie. Ładne to jest, wesołe kolorki. Może mi tu trochę nie pasuje, ale to są ładne kolorki, tak powiem. No i z malowania jeszcze pazury są chromowane i to tyle. Teraz z detali. Mam tu całą masę ładnych detali, które jednak giną w tym szarym, niepomalowanym plastiku. Są to bardzo ładne zęby, jakieś wywietrzniki. Tutaj cała masa tych linii, nie wiem czemu, ale to są zwykłe linie, a robi fajne wrażenie. Tutaj te chromowane, ładne małe ząbki. Ponownie te linie.
Wszędzie tutaj są ładne detale, szczególnie tutaj ten panel mnie zaskoczył, bo to w trybie robota jest zasłonięte, a jest tu cała masa ładnych detali typu kabelki. Strasznie mi się to podoba. No i tutaj też detale takiego ogona złożonego z takich paneli. I ponownie kabelki. To by było na tyle z detali malowania. Przejdźmy teraz do pozowalności w trybie dinozaura. Bo to nie jest Beast Wars i jest tu transformacja, znaczy pozowalność. Po pierwsze ruszają się te przednie kończyny. Ruszają się aż tak daleko i aż tak daleko. Mamy wychył na bok i mamy wypadnięcie z zawiasu, znaczy zestawu. No i poza tym więcej chyba nie mamy. Tutaj mamy jakby tak kolana. To jedno trochę ciężko chodzi, to drugie łatwiej. No i tutaj mamy te pazury i ten pazur z tyłu. Nie wiem do czemu i komu to może być przydatne, ale jest to, więc wypadałoby o tym powiedzieć. No i poza tym to Grimlock jest w ogóle moim zdaniem w tym trybie ładny, ale ma tutaj dwie potężne niedoróbki. Ta część jest pusta w środku. Całkowicie. Całkowicie pusta. Moim zdaniem nie jest to aż taki wielki problem, chociaż wolałbym, żeby coś tam w środku było. Ale tak mówiłem, nie jest to moim zdaniem przynajmniej wielki problem. Wielki problem to jest to. Ten wielki ogon. Komuś może się to podobać i twierdzić, że Grimlock może się odwrócić i swojego wroga takim ogonem uderzyć. Mnie to nie przekonuje. Wolałbym, żeby jednak ten ogon był mniejszy. Tak to jest. Niestety tak to zrobili w Hasbro. Chociaż mogli tą figurkę odświeżyć i wprowadzić tutaj jakieś zmiany w transformacji. A nie robić ją dokładnie taką, jaka jest, tylko zmienić jej kolor i powiedzieć, że to jest... No bo na pudełku w sumie jest napisane po prostu Grimlock.
Ale zajmijmy się teraz bronią Grimlocka. Zacznijmy od rzeczywistej broni, czyli takiego ładnego mieczyka. Tak, bardzo, to jest moim zdaniem bardzo ładny mieczyk. Miecz, przepraszam, miecz. No i jak dla mnie przynajmniej, że jest to Grimlock z Cybertronu, tworzy to wrażenie, jakby tylko ta czarna część była rzeczywiście stalą, a to czerwone to byłby energon, taki, wiecie, że można go włączyć jak miecz świetlny. Takie przynajmniej daje mi to wrażenie. Nie wiem, jak było w grze, nie grałem w tą grę. Jestem w trakcie przechodzenia War for Cybertron. <laughs> Ale przynajmniej taki mi to daje efekt. No i jest to bardzo ładne. I tutaj te wszystkie malutkie detale giną jednak w tym czarnym plastiku. Niemniej są bardzo ładne i cały miecz też jest ładny. No i mamy też tarczę, która jest z kolei teraz gorzej pomalowana niż była. Bo ta część tutaj nie jest pomalowana, tylko to jest jeden kawałek czerwonego plastiku z zaczepem. No i to tyle. Są to też bardzo ładne detale, które też jednak giną w tym wszystkim. Tutaj jakieś jakby błyskawice czy coś takiego, ale jednak giną w tym wszystkim. No i skoro Grimlock... A, przepraszam. No i Grimlock oczywiście musi gdzieś trzymać swoją broń, więc ma w tym trybie 4 porty na broń. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. No i jest to wszystko, co Grimlock może nam w tym trybie zaoferować. Zobaczmy, jak da się to wykorzystać. Moim zdaniem w ogóle nie jest to za bardzo dobre, żeby w ogóle tutaj trzymać jakieś bronie, ze względu na to, że moim zdaniem coś, co się rusza tak bardzo jak nogi, to musiałoby... To nie jest w stanie Grimlock celować bronią, która jest umieszczona w takim miejscu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Możemy tutaj dać. No i możemy jeszcze, żeby nie było, miecz Grimlocka tutaj podczepić. Chociaż miecz tutaj w ogóle nie ma sensu. Tak samo jak ta jego tarcza. No i mamy takiego coś typu Rambo Grimlocka.
Cztery bronie. Nie wiem, nie udało mi się znaleźć chyba czwartego pistoletu, czy czegoś takiego, czy miotacza. Nie udało mi się, niestety. Albo wziąłem po prostu takie figurki. Więc ja teraz odzbroję Grimlocka. No i możemy pokazać jego funkcję specjalną. To ja może zgaszę światło. A funkcja specjalna Grimlocka to jest podświetlanie oczu i paszczy, która jest nawet specjalnie zareklamowana na pudełku, ale nie... No nie pokażę wam tego. Mógłbym wam pokazać do góry nogami, ale się nie da. Znaczy, da się, ale to będzie do góry nogami. O, proszę. Tak to wygląda na pudełku, a w rzeczywistości wygląda to tak. Super. Super, super, super. Dla mnie daje to efekt ziania ogniem czy czegoś takiego. Jak to Grimlock robi. No i uruchamia się to za pomocą tego dzyndzelka. Bardzo fajne. Znaczy no, nie może bardzo fajne, ale może się przydać. Dodatkowa funkcja figurki. Lubię, jak figurki mają funkcje specjalne. Taka może być. Nie jest mega super fajna, nie jest do niczego. No i jest. Więc porównania w trybie pojazdu. Najpierw ze swoim kolegą z pudełka Deluxe Optimusem Prime'em. Znaczy Silver Knight Optimusem Prime'em, który jest klasy Deluxe. Z powrotem klasa Deluxe. Tym razem Transformers Prime Arcee. No i teraz klasa Legion. Classics Starscream. Tak, Classics, nie G1, jak to powiedziałem w swojej recenzji, ale dałem adnotację i zmieniłem tytuł. Przepraszam. Legends Classic Starscream. No i to by było właściwie na tyle. Teraz przejdźmy do transformacji. Tylko sobie podniosę kamerę. A transformacja jest taka, no w miarę prosta. 12 kroków. Proszę bardzo. Najpierw trzeba tylne łapy Grimlocka wychylić na tych zawiasach.
U mnie ten jeden stawia straszny opór. Nie wiem dlaczego, ale stawia straszny opór. Po prostu i tak klika. Boję się, że coś złamię w tym jednym, bo ten staw obrotowy tutaj strasznie się nagina ten bolec, więc trochę się tego boję. Nie wiem, czy we wszystkich, czy tylko w moim, ale prawdopodobnie tylko w moim. Teraz trzeba rozdzielić ogon. Ja sobie do tego celu lubię pomóc mieczem Grimlocka, bo bardzo ładnie on rozdziela te dwie połówki. A normalnie byśmy się z tym męczyli. Teraz te panele idą tak. I trzeba wyjąć stopy. No i teraz tu jest taki czarny bolec. Tutaj, o. Ten haczyk. I to musi się zaczepić na połówce ogona Grimlocka. Właśnie się zaczepiło. To samo robimy z drugą nogą. Znowu się zaczepiło. Wszystko jest dobrze. Więc możemy przejść do góry, gdzie obracamy łapy, które staną się rękami robota. I chowamy tą paszczę. Tutaj tak, żeby zapełniła tą pustkę. Teraz musimy już tylko wyjąć ręce i obrócić się o 90 stopni. No i domknąć to oczywiście. Tak jak mówiłem, to się zasłania. Nie wiem, czy mówiłem, ale to się zasłania, a tu są bardzo ładne detale, więc chwała Hasbro, że są tu te detale, pomimo tego, że to się zasłania. Aha, no i tak, trzeba wyjąć rękę ponownie i obrócić ją o te 90 stopni. No i nasz Grimlock w trybie robota jest gotowy. No i tak. Pierwsze wrażenie. Grimlock! No i tyle. Przejdźmy z powrotem do malowania. Znowu mamy ładny złoty chrom tutaj na całym korpusie, na klatce piersiowej to akurat ma te takie przewody czy coś takiego, ale na całym korpusie jest bardzo ładny złoty chrom, poza tym miejscem, gdzie jest bardzo ładne logo Autobotów.
Bardzo ładny złoty chrom. Przyznaję. Bardzo ładny. Czerwona farbka tutaj, biała farbka tutaj, czerwona tutaj. Ponownie niebieskie, czerwone, zielone i żółte wstawki farbki mamy na nogach. Wcześniej to był ogon. No i czarne nadgarstki, czarna głowa z chyba faceplate'em, wydaje mi się, że ma faceplate i czerwonym wizjerem, który może być podświetlony. Nie wiem, czy mi to... No i może się przewrócić Grimlock. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale spróbuję pokazać to podświetlenie. Nie. Niestety głowy nie widać, ale mogę spróbować podświetlić to bronią Weaponizer. No i teraz to widać. Ładnie to wygląda. A porty na broń w trybie robota znajdują się tu, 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 tu i tu. To by było na tyle z portów. A no jeszcze nie omówiłem detali. Tak, mamy tutaj właśnie te ładne takie kabelki, to wszystko, detale nitów. Te detale już omawiałem. Tutaj mamy jakieś detale na kroczu. No i właściwie nowe mamy tylko to krocze i głowę. Głowa też ładny faceplate, taki wywietrznik tutaj jest na środku, tylko nie wiem, czy moja kamera to pokaże. Chyba nie. Ładna głowa. Muszę jej to przyznać, chociaż mogłaby być trochę bardziej pomalowana. No to dajmy Grimlockowi jego broń. Miecz. Tarcza. I ta tarcza jest trochę przymała, przynajmniej jak dla mnie, na Grimlocka. Mogłaby być dwa razy taka, spokojnie.
To jest mój główny problem z bronią Grimlocka, przynajmniej z tarczą, a mieczyk jest ładny. No i teraz oczywiście stary dobry czas na pozowalność. Bo już zrobiłem tutaj pozę, no to muszę się rozwinąć w tym temacie. Głowa robi 360. Lekko się przechyla na boki. Lekko patrzy do góry i lekko w dół. No, trochę słaba pozowalność, jak na Voyagera, ale może być. Ręce 360. Wychył. Tyle. Łokieć 90 stopni. No i nadgarstek robi tutaj 360. Nogi do przodu mogą iść tak daleko, do tyłu. Naprawdę nieźle, super. Aż tak daleko. Na boki 90 stopni, coś koło. Niestety staw obrotowy. Kolano 90 stopni. No i taki ruch w stopie. No i mamy jeszcze podświetlanie trybu robota. Oczywiście tutaj głowa znalazła się za korpusem i może podświetlać teraz te czerwone, przezroczyste elementy. Bardzo ładnie to wygląda. No i poza tym mamy tutaj wielki plecaczek. No i ogólnie z tyłu niefajnie wygląda ten Transformer. No i ponownie, tak zawsze, dobre i złe strony Wam przedstawiłem. Czy kupicie tego Transformera, czy nie, zależy tylko od Was. Na ten moment jeszcze zrobię tylko porównania w trybie robota. Voyager, Transformers Prime, Robots in Disguise, Powerizer, Optimus Prime.
Jego kolega z pudełka Silver Knight Optimus Prime klasy Deluxe. Ponownie Deluxe Arcee z Transformers Prime Robots in Disguise. No i jakby na porównania to by było tyle. Podsumowując, Grimlock ma w trybie dinozaura dwie potężne wady. Jedną trochę mniej, drugą trochę więcej. W trybie robota jedną potężną wadę to jest ten kołnierz, o którym wcześniej nie wspomniałem, ale wspominam teraz. Trochę kłopotliwe stawy tutaj przy ramionach. No i słabą pozowalność głowy. Plus niepomalowana tarcza. No i tak zwykle plusy i minusy Wam przedstawiłem. Czy kupicie tego Transformera, czy nie, zależy tylko od Was. Więc ja się jak na razie z Wami żegnam. Niestety. No i mam nadzieję, że widzieliście nowe, krótkie intro. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć!